Cześć, dzień dobry, z tej strony Dawid z kanału Danvield na Filipinach. Jak widzicie, za mną jest piękna trzcina cukrowa. Wiecie dobrze albo i nie, że mieszkam właśnie w pobliżu takich pól. No i dzisiaj właśnie zaczęły się zbiory, także w pierwszej kolejności pokażę Wam materiał z dwa tysiące dziewiętnastego roku, trochę tłumacząc co i jak, jak to wygląda. No i później pokażę Wam z powietrza, co tutaj się dzieje ciekawego. Zapraszam na odcinek.
Makalupit sa naagian, pinakasik, pinakadaksi, Akman.
Sige lang mo gingon na mong bilaki gahi. Suya lang mo amo ang pinakagahi. Amo braso ba ang pinakagahi. Pero kasing-kasing na mo humok di siya gahi.
Cześć! <clears throat> Dzisiaj po raz kolejny nagrywam wideo, żeby Wam pokazać różne ciekawostki z Filipin. Tym razem z maczetą, ale nie obawiajcie się, bo nie będę szukał żadnej kobry. Mianowicie postanowiłem nakręcić film, o którym w sumie bym zapomniał. Tak istotna rzecz i ważna dla Filipin, czyli trzcina cukrowa. Jest to najczęściej uprawiana roślina na Filipinach, która, jak wiecie, daje cukier. U nas e, robi się cukier z buraka cukrowego, cukier jest biały. Ten cukier jest brązowy. Jego pierwsza odmiana, czyli moscovado, jest zupełnie bardzo ciemnobrązowa i jak dla mnie najlepsza. Jest to zaraz po melasie cukrowej odmiana, którą można słodzić. No niestety my, Europejczycy, bardzo często wymagamy, żeby ona była wyczyszczona, oczyszczona i jak najjaśniejsza. Także teraz Wam wytłumaczę, jak to wygląda. Pa, e, trzcina cukrowa może rosnąć gdzieś do dwóch metrów wysokości. Żeby ją zebrać, robi się to w sumie raz do roku, jest to koniec stycznia, początek lutego. Robią to zupełnie ludzie, nie maszyny, czyli wchodzi gdzieś tam pięćdziesięciu ludzi na, na pole. Pola są duże, wielohektarowe. No i zazwyczaj wygląda to tak, że przyjeżdża ciężarówka, oni to ścinają i są w sumie a, dwie możliwości. Ścina się topy, jak one wyschną, opala się trzcinę. I taka opalana trzcina, wadą tego rozwiązania jest to, że ona musi być mm, od razu poddana procesowi e, przetwarzania, żeby wytworzyć cukier. Lub drugi, po prostu nie paląc, obcina się to, no i, że tak powiem, ta trzcina taka surowa trafia do, e, do młyna. E, w tym drugim rozwiązaniu niestety wadą jest to, że mimo tego, że ta trzcina jest trwała, to niestety przy procesie zrywania te wszystkie krawędzie, one są bardzo ostre, bardziej ostre jak trawa, po prostu on, no można się poprzecinać, także plusem tego rozwiązania jest to, że jeżeli się trafiają jakieś kolejki przed młynem, przed punktem zbiornym, to po prostu ta trzcina nieopalana, ona dłużej wytrzyma. Trzcina opalana niestety, jeżeli zdarzy się tam kierowcy ciężarówki czekać i zejdzie deszcz, ona może zacząć gnić, także później jest selekcja i oni tego nie przyjmą, to już jest potem strata towaru, a wyobraźcie sobie, że taka ciężarówka, później przebieranie tego, to jest naprawdę strata pieniędzy. Jak to wygląda? Po obcięciu tych topów zostaje takie pole i te suche pole Gdzieś po tygodniu zostaje podpalone. No tutaj nikt się nie, nie, nie przejmuje żadnym C O dwa ani, ani e, ekologią. Po prostu to po spaleniu ten popiół znów z powrotem użyźnia, użyźnia ziemię. Teraz Wam pokażę, jak to się obcina. Wezmę sobie tutaj taki kawałek fajny. Oczywiście obcina się tu w tym miejscu, żeby ten cały pióropusz obciąć. No i przy ziemi, żeby tutaj nie, nie zmarnować zbyt wiele. Postaram się to zrobić jednym machnięciem. Tak wygląda trzcina. Eee, ona jest generalnie włóknista. Już ten element jest bardzo, bardzo słodki. I teraz Wam pokażę, jak to się obiera. Obetnę sobie może kawałek, żeby mi było lepiej to chwycić do ręki. Obiera się w ten sposób, że powinno się tutaj nabić. Nie zawsze mi się udaje, ale dobra. Wbrew pozorom trzcina cukrowa nie jest łatwa do obierki. To nie jest, nie jest, nie jest marchewka. Ona jest oczywiście na, na maszynach w przetwórni od, odpowiednio wyczyszczona wcześniej. Ja to, to robię tak trochę po amatorsku. Chcę jak najwięcej zostawić. Zostawiam jeszcze kawałek tutaj. I uwierzcie mi, ale to, ten element, to co tutaj jest, to mm, jest tak, jakbyście tu wrzucili tonę cukru. Naprawdę z tego, jak ja bym to wycisnął, to mam z tego kawałka pół szklanki cukru, dosłownie. No a tak wyglądają zbiory trzciny cukrowej. Fajną dzisiaj pogodę mają robotnicy do zbierania, nie jest ciepło. Chociaż ja się dziwię, bo niektórzy kurczę w tych długich rękawkach, nawet w kurtkach, jadą z tymi maczetami. Ja już na sam widok się pocę, a oni co dopiero. No i ja myślę, że będą w stanie w ciągu jednego dnia tutaj cały ten pasek zrobić jak nic.
Trochę się chmurzy, mam nadzieję, że im deszcz nie będzie padał, bo w deszczu to chyba nikt nie lubi pracować, co? No i widzicie, jest to tak układane. Później tutaj wjedzie ciężarówka. No i oni to będą układać na tą e, ciężarówkę. Zresztą e, zobaczycie z powietrza, jak to wygląda. O, tutaj z poziomu widza, czyli mnie, no to widać tyle, ile widzicie z powietrza. Jest znacznie ciekawszy widok.
A teraz pokażę Wam, jak e, wyglądają nowe, które e, rosną. I to trwa gdzieś rok czasu, czyli od lutego oni potem obcinają topy, ale z tych, e, z tych elementów jest, jest to obcinane. Ten, ten, ten element. I ważne jest, żeby tu była właśnie taka komórka i to jest potem wsadzane do ziemi i z tego po prostu wyrasta takie coś. Także to tyle. Smacznego.